Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą, zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, spiesz się, zbaw nas złości. Ciebie, monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał Słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Bo przestępstwo Adama nie ma prawa. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko i wziął ją na mieszkanie do przywódcy. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz, nikim nie gardzisz, wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje i niepokalane poczęcie na Bożym sercem rozpamiętywamy, Wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli. Co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła, Syn Twoja Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, domie poświęconym, siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, matki niż zrodzona. Tyś matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czartu jesteś, w szyku obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Bądź chrześcijan ucieczką. Sam ją stworzył w Duchu Świętym i wyniósł ją nad wszystkie dzieła. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczo wszechmocną ręką, z pięknych farb złożona. Tyś krzak Mojżeszów boskim, ogniem gorejąca, Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca. Brama rajska zamkniona, runo Gedeona, Tyś niezwyciężonego, plastr miodu Samsona. Przystało, aby cię syn, tak zacny od winy, pierworodnej zachował i zmazy Ewinej, który ciebie za matkę, obierając sobie, chciałby przywara grzechu nie postała w tobie. Chciałby przywara grzechu nie postała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Witaj, świątynio Boga, w Trójcy Jedynego, Tyś raj aniołów pałac, wstydu panińskiego, pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cedrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodną, zmazą niedotkniona. Miasto pańskie i brama na wschód wystawiona, wszelkąś łaską jedyna, Panno wypełniona. Wszelkąś łaską jedyna, jak lilia między cierniem. Tak. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, miasto ucieczki, wieżą utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez cię władza piekielnych mocarzów stajała. O mężna białogłowo, Judyt wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca. Rachel żywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Nam Zbawiciela świata.
Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przebądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie. Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało, z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek z padołu powstał wywyższony, niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promień mi Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilia kruszy łeb smokowi, piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi. Piękna jak w pełni księżyc. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. I jak Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas, jak olej wylano, Maryjo, imię Twoje. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie tego dzięki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci